Jak to możliwe, że dziewiętnastolatek zarabia dwadzieścia tysięcy miesięcznie pracując zdalnie? Czym jest agencja marketingu social media? Jak na tym zarobić i jak to w ogóle zacząć? Czy w ogóle warto jeszcze zainteresować się tym w tym roku? Na te pytania znajdziesz odpowiedź w tym filmie. Cześć, z tej strony Kacper i witam Cię na moim kanale, na którym pokazuję w prosty i zrozumiały sposób, jak rozwijać się i zarabiać online, niezależnie od sytuacji, wieku czy doświadczenia. Łyczek wody i lecimy. Ten materiał to wprowadzenie Ciebie, drogi widzu, w świat biznesu online. Biznesu, jakim jest agencja marketingowa, agencja social media. Wyobrażasz sobie, że już w wieku dziewiętnastu lat zarabiałem ponad dwadzieścia tysięcy miesięcznie? Wiem, że to może zabrzmieć dziwnie, ale właśnie od trzech lat zarabiam na agencji marketingowej i zacząłem właśnie jak miałem dziewiętnaście lat. I nie tylko ja robię takie wyniki, bo jest naprawdę masa osób, które generują takie, a nawet większe wyniki właśnie dzięki prowadzeniu własnej agencji. Dzieje się tak dlatego, bo to świetny model biznesowy i warto się jemu przyjrzeć bliżej. Wierzę, że ten materiał, który jest takim wprowadzeniem w świat agencji, zainspiruje Cię właśnie do rozwoju i pokaże dokładnie, na czym te całe agencje polegają i jak dziś możesz zacząć tak, aby po prostu zacząć skutecznie. Tak wygląda plan dzisiejszego materiału i przejdziemy sobie przez wszystko po kolei. Czym jest agencja marketingowa? Jakie to usługi? Ogólnie agencja social media to firma, która świadczy po prostu usługi marketingowe, które pomagają innym firmom rozwiązywać ich problemy, na przykład problemy z pozyskiwaniem klientów. I agencje rozwiązują te problemy właśnie za pośrednictwem mediów społecznościowych i reklam. Usługi agencji marketingowych to prowadzenie social media, na przykład TikTok, Instagram, Facebook, YouTube, zarówno wideo, jak i posty, budowanie wizerunków w mediach społecznościowych, ale też prowadzenie kampanii reklamowych na Meta Ads, czyli Facebook Ads i Instagram oraz reklamy na Google i pomoc w sprzedaży, marketingu, optymalizacji procesów i tak dalej. Możesz być jednoosobową agencją, czyli freelancerem, ale z czasem, gdy twoje zarobki będą powyżej dziesięciu do piętnastu tysięcy miesięcznie, możesz zacząć budować team i tworzyć, że tak powiem, prawilną, taką bardziej rozbudowaną agencję. A jak już mowa o zarobkach, to przejdźmy do drugiego punktu, czyli jak zarabia się na agencji social media i ile się zarabia. Zarabiasz ogólnie na świadczeniu usług, a konkretniej na rozwiązywaniu problemów swoich klientów. Zarobki nie zależą od ilości usług, a od tego, jaki problem jesteś w stanie rozwiązać i w jakim czasie jesteś w stanie dostarczyć dany wynik. I dużo ludzi myśli, że im więcej usług, tym lepiej, a to nieprawda. Liczy się rozwiązanie problemu klienta. Na przykład zarobisz dla niego więcej pieniędzy albo na przykład oszczędzisz mu więcej czasu, to to jest dla niego wartość, a nie to, że będziesz mu świadczył, świadczyła dwadzieścia usług. Także w agencji marketingowej piękne jest to, że liczy się efekt, a nie ilość przepracowanych godzin, ilość usług i tak dalej. Zarabiać możesz od tysiąca do piętnastu, dwudziestu tysięcy miesięcznie od jednego klienta.
Wszystko zależy od tego, jaki problem rozwiązujesz i jakim klientom ten problem, problem rozwiązujesz i ile pieniędzy generujesz dla swoich klientów. Ale tak standardowo, tak bazowo te usługi kosztują około dwa tysiące złotych miesięcznie, czyli tam między półtora tysiąca a trzy tysiące złotych miesięcznie. Taka standardowa agencja, która już działa, już świadczy usługi, albo jak ty zaczynasz, to też mniej więcej w tych widełkach powinieneś po prostu wyceniać swoje usługi. Czyli jest to między półtora a trzy tysiące złotych miesięcznie za usługę, czyli przyjmijmy, że około dwa tysiące miesięcznie. Samemu na spokojnie możesz przyjąć do dziesięciu klientów i to jesteś w stanie obsłużyć sam lub sama. Więcej też, ale ogólnie potem warto już delegować zadania, ze względu na to, że po prostu mamy na to budżet, mamy budżet na to, by zatrudniać osoby, które będą nam pomagały w niektórych zadaniach, na przykład w prowadzeniu kampanii, a my na przykład wtedy zajmujemy się już tylko obsługą klienta. Później możemy wszystkie te zadania delegować, przez co mamy więcej czasu na właśnie obsługę klientów, pracę z klientami, rozmowy z klientami, pozyskiwanie klientów i możemy szybciej rozwijać nasz biznes i po prostu delegować pewne zadania. Także ogólnie warto delegować już na pewnym poziomie, ale do dziesięciu klientów nie musisz się delegowaniem przejmować i nie musisz na razie się zastanawiać. To jest dopiero późniejszy etap. Także można spokojnie dziesięć, piętnaście, dwadzieścia tysięcy miesięcznie zarabiać tak naprawdę jako freelancer, jako agencja marketingowa taka jednoosobowa, bo bez problemu po prostu będziesz w stanie czasowo wyrobić, żeby takie usługi świadczyć do około dziesięciu klientów. I właśnie zarobki rzędu dziesięciu, trzydziestu tysięcy miesięcznie naprawdę są bardzo osiągalne i jeżeli tylko masz dobrą ofertę, która rozwiązuje znaczący problem dla twoich klientów, to naprawdę takie zarobki są bardzo osiągalne. Kwestia tylko po prostu dotarcia do odpowiednich klientów i tak naprawdę czasu, aż wyskalujesz na tyle swoją agencję, ale nie jest to żadne rocket science i naprawdę te zarobki są bardzo osiągalne. Ty zarabiasz sporo, ale zastanówmy się, jaką wartość mają z tego klienci. Jak już wiesz, jako, jako agencja po prostu rozwiązujemy problemy naszych klientów. I wartość, jaką mają klienci z tych usług, to właśnie to rozwiązanie problemu. To jest ta główna wartość. W większości przypadków rozwiązujesz problem związany z brakiem klientów, albo z małą ilością klientów, albo klient ma sporo klientów, ale chce więcej, albo po prostu ma złą rentowność i potrzebuje mieć klientów bardziej premium. Także poprzez kampanie reklamowe ty pomagasz swoim klientom pozyskiwać więcej klientów i dzięki temu klient zarabia i ty zarabiasz. I dodatkowa wartość, poza tym, że zarobek dla klienta, to jeszcze oszczędzony czas. Bo na przykład klient sam może i będzie w stanie zmontować sobie rolkę czy ustawić kampanię, Ale ty zrobisz to za niego, dzięki czemu on w tym czasie będzie mógł zajmować się swoim biznesem, rozwojem swojego biznesu, będzie mógł zająć się pracą właśnie z jego klientami, a aspekt marketingu ma oddelegowany i ty się tym po prostu zajmujesz. I on nie musi sobie tym zaprzątać głowy. Wielu przedsiębiorców też nie chce po prostu uczyć się marketingu, uczyć się montażu, ustawiania reklam i tak dalej, więc to jest mega wartościowe dla klientów. Naprawdę masa przedsiębiorców po prostu nie ma na to czasu. Wartością też jest pomaganie klientom w innych obszarach, typu zwiększenie właśnie zysków w firmie, czyli zwiększenie marży, pozyskiwanie bardziej klientów premium, podniesienie stawek, pomoc w optymalizacji procesu sprzedaży i tego typu aspekty. I ogólnie jest to też temat na inny film, ale po prostu chcę, żebyś wiedział, wiedziała, że też takie aspekty dotyczą właśnie agencji marketingowych. No dobra, Kacper, ale skoro te agencje to są takie wspaniałe, to dlaczego jest tyle agencji, które mają złą renomę? Już tłumaczę. Dlatego, bo są agencje, które po prostu nie dowożą wyników, czyli obiecują wielkie kokosy, wielkie zyski, a nie dowożą tego. Po prostu nie dowożą wyników. I dlaczego tak się dzieje? Najczęściej dzieje się tak dlatego, że agencje są po prostu od wszystkiego. Prowadzą social media, prowadzą kampanie, branding, wizytówki Google, strony internetowe i tak dalej. A jak jesteś od wszystkiego, to jesteś do niczego. Dodatkowo te agencje najczęściej działają dla każdej branży, przez co ten biznes jest ekstremalnie trudny, bo za każdym razem muszą uczyć się na nowo specyfiki działania biznesu swoich klientów. Raz mają klienta, który ma salon kosmetyczny, raz, który ma, nie wiem, mechanikę samochodową, później jakiegoś architekta wnętrz i tak dalej. I ciągle muszą się uczyć, dostosowywać do poszczególnych klientów, zamiast po prostu mieć jedną niszę, jedną branżę, której pomagają i od razu jakby znają od podszewki tą branżę i mogą jej świetnie pomagać. Dlatego agencje, które pomagają wszystkim, są tak naprawdę do niczego. Dużo lepsze są agencje, które specjalizują się dla jednej konkretnej branży. I głównie właśnie to obiecanie, a później niedowożenie wyników sprawia, że po prostu, wiadomo, obietnice nie są spełniane i przez to jest zła renoma. I może to dlatego, że ciężko dowozić takie wyniki. Ja uważam, że nie jest ciężko i sam się zresztą, zresztą o tym przekonałem, bo już od lat prowadzę agencję. Zatem przechodzimy do kolejnego punktu, czyli jaki model agencji marketingowej ma największy sens w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Największy sens ma model, w którym pomagasz jednej specyficznej branży, niszy w rozwiązaniu jednego konkretnego problemu. Dlaczego tak? Ponieważ często jak na przykład mamy branżę jakąś, to występują w danej branży bardzo podobne problemy. Czyli salon kosmetyczny z Warszawy ma podobne problemy do salonu kosmetycznego na przykład z Poznania. I dzięki temu, że ty specjalizujesz się w jednej branży, pomagasz tylko jednej branży, to to, co musisz zrobić, to nauczyć się, jak rozwiązywać dany problem w tej właśnie jednej branży.
a nie w pięciu czy dwudziestu branżach, bo po prostu im więcej branż, tym bardziej ten biznes jest trudny. Jak pomagasz jednej niszy, a dziesięciu niszom, to jak pomagasz jednej, to masz dziesięć razy mniej roboty odnośnie badania rynku, badania problemów, szukania właśnie rozwiązań na te problemy i tak dalej. Jak pomożesz po prostu rozwiązać problem salonu kosmetycznemu w Poznaniu, to już wiesz, jak pomóc też salonowi na przykład z Warszawy. Dodatkowo, jak angażujesz się w jedną niszę, to zamiast angażować się w dziesięć, angażujesz się w tą jedną, to możesz dziesięć razy bardziej zaangażować się w tą jedną i przez to z większą łatwością sprzedawać usługę i sprzedawać lepszą obietnicę dla klientów, którą będziesz w stanie później zrealizować. Także przez niszowanie ty po prostu jesteś specjalistą i lepiej pomożesz swoim klientom. Jak lepiej pomagasz, masz lepszą obietnicę, dowozisz lepsze wyniki, bo właśnie dobre badanie rynku i tak dalej zrobiłeś. Klienci są zadowoleni, no i twój biznes cały się po prostu rozwija. Czyli w modelu, który przedstawiłem, ty nie szukasz usługi, jaką będziesz świadczyć, tylko ty szukasz problemu w jednej niszy i twoją usługę ty dostosowujesz do rynku. Usługą ty po prostu rozwiązujesz ten problem, który ma dana branża. Jeżeli najlepszym rozwiązaniem na problem tej niszy jest reklama, to robisz reklamy. Jeżeli TikTok, bo na przykład potrzebuje ta branża rozpoznawalności, no to robisz TikToki i rolki. Jeżeli połączenie płatnych reklam z kontentem organicznym to jest najlepsze rozwiązanie, to właśnie to robisz. Także to ty dostosowujesz swoją ofertę do rynku, a nie odwrotnie. Jeżeli ten element pominiesz, to prędzej czy później polegniesz. Dlatego to jest naprawdę ważne i nie tyczy się to tylko agencji marketingowych, tylko de facto każdego biznesu. To my musimy się dostosować do rynku, a nie odwrotnie, bo jak my chcemy sami kreować zapotrzebowanie, no to bardzo ciężko to zrobić i to jest bardzo kosztowne. To na to mogą sobie pozwalać takie firmy jak Amazon i tego typu, ale nie mali przedsiębiorcy. Także ty musisz się dostosować do rynku i twoja oferta pomaga w problemie, który już na rynku po prostu jest w danej niszy. Zatem podsumowując punkt piąty, model, w którym mamy jedną niszę i jedno powtarzalne rozwiązanie problemu, równa się sukces. I czy warto w ogóle zacząć ten biznes w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku? Czy jest miejsce na rynku dla ciebie? Odpowiedź brzmi tak, jeżeli twoja oferta jest odpowiednia, czyli rozwiązuje realny problem danej niszy. Jeżeli to jest, to jak najbardziej możesz wchodzić w rynek agencji marketingowych i odniesiesz niesamowity sukces. Nie będzie dało się zarabiać na agencji dopiero w momencie, kiedy cała twoja nisza, cała nisza będzie miała rozwiązany ich największy problem. Czyli dopóki jest w danej niszy, na przykład w niszy salonów kosmetycznych, jeżeli w tej niszy jest problem z pozyskiwaniem klientów, to dopóki oni mają problem z pozyskiwaniem klientów, no to jest zapotrzebowanie na twoje usługi. Nie będzie tego zapotrzebowania w momencie, kiedy W tej niszy już po prostu absolutnie nie będzie takiego problemu. I to jest bardzo dobra wiadomość, bo uwierz, że minie sporo czasu, zanim na przykład wszystkie salony kosmetyczne czy kliniki dentystyczne będą miały zapchane już wszystkie po prostu terminy naprzód i nie będą mieli żadnego problemu z pozyskiwaniem klientów. Po prostu nawet jak jedna klinika, dajmy, ma zapchany pełny grafik, to w danym mieście jest jeszcze dziesięć innych, które potrzebują pozyskiwania nowych klientów. I co jest jeszcze ważne, to to, że jak na przykład w twojej niszy, załóżmy, już będą rozwiązane te problemy, to ty możesz po prostu znaleźć inną niszę. Także w praktyce ten model jest po prostu no, nieśmiertelny. On ciągle będzie działał. A pomyśl, że ciągle są jakieś innowacje, ciągle się nowe firmy otwierają, czyli nawet jak wszystkie problemy z jakiejś niszy zostaną rozwiązane, to pojawią się nowe firmy z tej niszy, które już te problemy będą miały. Wiesz, bo to jest na tej zasadzie, że jeżeli nie byłoby na przykład w danej branży problemu z pozyskiwaniem klientów, no to oznaczałoby to, że to jest dobry biznes. No to coraz więcej osób otwierały, otwierałoby takie biznesy. Jeżeli oni otwieraliby te biznesy, to zaczęłaby się robić w tej branży ciągle coraz większa, że tak powiem, konkurencja. Jeżeli by się zaczęła robić konkurencja, to wtedy już trudniej byłoby pozyskiwać klientów i wtedy te agencje marketingowe jeszcze bardziej będą po prostu potrzebne. Więc tu nie ma momentu, w którym te agencje marketingowe nie będą potrzebne. To jest po prostu potrzebne zawsze. I to, co jeszcze jest ważne, to to, że największe agencje, takie generujące sto, dwieście, trzysta tysięcy miesięcznie, nie mają więcej niż pięćdziesięciu, siedemdziesięciu pięciu, może stu klientów. A uwierz mi, że takich agencji, które generują te sto, dwieście, trzysta tysięcy naprawdę nie ma wiele. A potencjalnych klientów w jednej niszy często są tysiące. Bo zobacz, mamy tysiące trenerów personalnych, tysiące salonów kosmetycznych, tysiące biur rachunkowych, myślę, że dziesiątki tysięcy, tysiące firm budowlanych. Są tysiące firm po prostu w Polsce. Tak naprawdę firm w Polsce są miliony, a ty potrzebujesz tylko pięciu, siedmiu, dziesięciu klientów, aby zarabiać ponad dziesięć tysięcy miesięcznie. Czyli to jest taki malutki promil rynku tak naprawdę, a tobie to już naprawdę zmienia życie i mimo tego, że to tylko tam pięciu, dziesięciu klientów, to później szybko możesz się wyskalować właśnie do dwudziestu, trzydziestu klientów i zarabiać już trzydzieści, pięćdziesiąt tysięcy miesięcznie. To jest jak najbardziej realne. Także pod kątem tego, czy warto, czy jest jeszcze miejsce na to, by właśnie założyć agencję, czy jest sens w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, odpowiadam, że tak, jest sens i warto, bo daje to naprawdę niesamowite możliwości, a rynek jest ogromny na agencje marketingowe. I oczywiście to też nie jest tak, że puścisz sobie reklamę do klienta i tyle. I już jesteś milionerem z agencji. No wymaga to wielu umiejętności i czasu, aby po prostu rozwinąć tak swoją firmę, bo agencja marketingowa to firma jak każda inna.
Biznes jak każdy inny. Ale naprawdę nie jest to trudne, jeżeli się zaangażujesz, żeby nauczyć się tych umiejętności potrzebnych do zbudowania własnej agencji i nie jest trudne, jak się zaangażujesz, rozkręcić to do dziesięciu tysięcy miesięcznie, zarabiać sobie naprawdę fajne sumy i później skalować to jeszcze wyżej. Ja jestem tego żywym przykładem i jest masa innych osób, które również zarabiają na agencji marketingowej i działa to po prostu świetnie. I naprawdę warto dać sobie szansę ze względu na to, że chociażby mamy możliwość pracy w stu procentach zdalnej. Jak chcemy, możemy sobie wynająć biuro. Jak nie chcemy, to możemy pracować z mieszkania. Jak chcemy, to możemy pracować na drugim końcu świata pod palmą. No, jak po prostu nam się chce. Agencję można skalować do pięćdziesięciu do stu tysięcy miesięcznie. To, że ktoś mówi, że usługi nie są skalowalne, to nieprawda. Oczywiście ciężej skalować usługi do na przykład miliona miesięcznie, ale gdy mówimy o zarobkach rzędu dziesięciu, dwudziestu, trzydziestu, pięćdziesięciu, stu tysięcy miesięcznie, to usługi naprawdę są świetnym modelem biznesowym, szczególnie marketingowe, ze względu na to, że jak raz pozyskamy klienta, to on pracuje z nami kolejny miesiąc i kolejny, i kolejny, i kolejny i mamy po prostu, po prostu bardzo powtarzalny dochód. Dodatkowo zdobywasz skille, umiejętności, które pozwolą ci potem odpalać większe projekty, inne biznesy, bo uczysz się właśnie marketingu, uczysz się sprzedaży, a to jest najważniejsza umiejętność tak naprawdę dwudziestego pierwszego wieku, marketing i sprzedaż. A ty, robiąc agencję marketingową, głównie w tym się specjalizujesz. Uczysz się bardzo wartościowych umiejętności i jeszcze na tym zarabiasz? No po prostu coś pięknego. Zatem widzisz, że warto zacząć, to czego potrzebujesz w ogóle, żeby zacząć? Potrzebujesz, to będzie bardzo konkretne. Telefon, masz telefon zapewne, laptop, prawdopodobnie też masz, internet też masz, bo oglądasz ten materiał, darmowe narzędzia typu Google, WhatsApp, menadżer reklam na Facebooku, Zapier, czyli taka wtyczka, no i kilka innych narzędzi, które są darmowe albo bardzo tanie na zasadzie dwadzieścia pięćdziesiąt złotych miesięcznie. I do tego potrzebujesz jeszcze umiejętności, których być może teraz nie masz, ale możesz je zdobyć. I jak szybko i skutecznie zacząć w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku? Konkretnie Ci to teraz wytłumaczę, bo ten odcinek ma już trochę minut, także ogólnie tak. Wybierz niszę, dla której będziesz świadczyć usługi. Czyli nie świadczysz usługi wszystkim, tylko jednej konkretnej niszy. Dlatego, że jak nauczysz się tej jednej niszy, jak rozwiązywać problemy salonu kosmetycznego właśnie w Warszawie, to tak samo jest w Poznaniu, w Gdańsku, we Wrocławiu i tak dalej. To są bardzo podobne problemy. Więc dużo prościej być specjalistą w jednej niszy i tej jednej niszy pomagać, nawet jak teraz na żadnej niszy się jeszcze nie znasz, to dużo szybciej możesz się wyspecjalizować właśnie w pomocy jednej niszy niż gdybyś miał przyjąć klienta z jednej, drugiej, trzeciej, czwartej, piątej i szóstej branży. To wtedy jest dużo trudniej po prostu dostarczać wyniki i pomagać swoim po prostu klientom. Jak wybierzesz już niszę, to znajdź problem, największy problem tej niszy. Najczęściej jest to pozyskiwanie klientów, ale wejdź w to trochę głębiej. Naprawdę pogadaj z właścicielami firm z tej danej branży i zapytaj ich po prostu, dowiedz się, jakie oni mają problemy, a twoją ofertą będzie właśnie rozwiązanie tego problemu. Najczęściej, tak jak mówię, będzie to pozyskiwanie klientów. Także kolejny punkt właśnie, tworzysz ofertę. Oferta jest tym rozwiązaniem problemu. Wybierasz oczywiście usługę, którą świadczysz, aby ten problem rozwiązać. Najczęściej też będą to reklamy na Facebooku połączone właśnie z contentem organicznym. Kolejny krok, jaki rekomenduję, to pozyskanie pierwszego klienta nawet za darmo, żeby zdobyć opinię i żeby nauczyć się całego procesu. Czyli ty pracując z klientem po prostu bezpłatnie, albo na przykład umawiasz się z klientem, że ok kliencie, mamy okres trzydzieści dni, robimy kampanię i jeżeli wygeneruję dla ciebie sprzedaż, to dasz mi z tego piętnaście procent. Czyli po prostu albo całkowicie darmowo, albo dopiero płatność po tym, jak klient zarobi, po to, żebyś ty nauczył się procesu, a jednocześnie żebyś nie miał presji, że klient ci zapłacił i że musisz dowieść wynik, tylko jednak masz taki większy po prostu luz, bo tu chodzi o to, że nie masz doświadczenia jeszcze. I ty nauczysz się szybko całego procesu właśnie pracując z klientem i łatwiej ci będzie pozyskać takiego klienta pierwszego, jeżeli ta oferta będzie darmowa po prostu. Szybko po prostu zdobędziesz możliwość pracy z jakimś, z jakąś osobą, z jakimś klientem i może się zdarzyć tak, że jak dowieziesz temu, temu darmowemu klientowi fajną usługę, to później on będzie chciał pracować z tobą już na płatnych warunkach. A nawet jak nie będzie chciał pracować na płatnych warunkach, to ty masz już wtedy tak duże doświadczenie, bo naprawdę jest ogromna różnica pomóc pierwszemu klientowi i przepracować z danym klientem miesiąc, a nie pracować z nikim. To jest naprawdę ogromny pomost i tu już masz naprawdę super podstawy do tego, by, by pozyskiwać kolejnych klientów i pozyskiwać, pozyskiwać, pozyskiwać. Masz jeszcze opinię wideo, opinię tekstową od tego klienta darmowego, także łatwiej ci pozyskiwać kolejnych klientów. Masz już pewność siebie, bo dowiozłeś już usługę jednemu klientowi. No po prostu bardzo dobrą opcją jest pozyskanie klienta nawet bezpłatnie. Oczywiście tylko jednego klienta, później już normalnie robimy to płatnie. I robimy to za dobre stawki typu dwa tysiące miesięcznie, a nawet więcej. Kolejnym krokiem jest po prostu pozyskiwanie kolejnych, kolejnych, kolejnych klientów. Skalujesz w ten sposób swój biznes, no i rozwijasz się do dziesięciu i nawet więcej tysięcy miesięcznie. To oczywiście tak pokrótce plan na rozwój agencji, bo wiadomo, że w tym planie jest wiele poszczególnych elementów. Ja zachęcam Cię do zasubskrybowania mojego kanału, bo będę właśnie publikował więcej treści tego typu odnośnie tego właśnie, jak budować własną agencję. Także tutaj Masz plan taki, że tak powiem, ukrócony. Mniej więcej już wiesz po prostu, na czym będzie polegała twoja praca, jeżeli chcesz się rozwijać w tym temacie. A jeżeli chcesz więcej wiedzy, to zachęcam cię po prostu do subskrypcji i będzie tu więcej tego typu wartościowych treści. Także mam nadzieję, że po tym materiale dokładnie wiesz, czym jest agencja marketingowa, jak to działa i że to jest naprawdę świetny model, gdy dobrze do tego podejdziemy. Dzięki wielkie za obejrzenie tego materiału. Zachęcam cię do obejrzenia innych filmów na moim kanale, gdzie właśnie dowiesz się więcej informacji i bardziej się po prostu rozwiniesz. Jeżeli masz temat, który chciałbyś, żebym nagrał, to napisz proszę w komentarzu pod spodem. Dzięki wielkie za obejrzenie do końca, no i widzimy się w kolejnych filmach. Cześć!